Maciej Zieliński, witam i zapraszam na program Kontrast w Zebrra T V. A dzisiaj moim i Państwa gościem jest Włodzimierz Pujanek, dyrektor Mazowieckiego Centrum Sztuki Współczesnej Elektrownia w Radomiu. Dzień dobry, panie dyrektorze.
Dzień dobry, witam.
Panie dyrektorze, już dziesiątego lutego w Elektrowni pierwszy wernisaż w tym roku i wystawa Suma naszych pragnień, która będzie prezentacją twórczości trojga wyjątkowych artystów młodego pokolenia Moniki Chlebek, Dawida Czy- Czycza i Wiktora Gałki. Młodzi artyści dorastali w kulturze nasyconej obrazami mającymi na celu promowanie pożądania, pożądania przedmiotów, stylu życia, popularności czy uwagi, ale pożądaniu, jakie kreuje współczesność, nie poddają się młodzi artyści, a wręcz kontestują i obnażają jej groteskowość. Panie dyrektorze, wystawa jest jedna, ale równie dobrze mogłoby być i trzy wystawy, bo każdy z artystów mierzy się z otaczającą rzeczywistością na swój własny sposób.
Tak jest, ma pan rację, że można było z tego zrobić trzy odrębne wystawy, wystawy, które cały obiekt by zapełniły. Zresztą Dawid Czycz ma akurat on jeden z tej trójki na parterze, czym cały dół nasz zajmują jego pracę. Dość ciekawe, bo już część tych prac wisi. Monika Chlebek i, i Wiktor Gałka zajmą znowu piętro. Ciekawe, bo to są, to jest trójka młodych artystów, trójka przyjaciół i trzy wystawy, które właśnie no, dotykają tej samej problematyki, czyli wspólnie e, patrzą na rzeczywistość, na otaczające nas to, co się dzieje i pokazują w swoisty sposób, e, dotykając jakby różnych rzeczy, różnej materii. E, jest to spojrzenie na człowieka, spojrzenie na to, jak ten człowiek funkcjonuje, spojrzenie na e, e, rzeczy dotyczące, e, nie wiem, komputerów czy tej elektryczności, e, dotykające materii trochę techniki, a również dotykające natury samej, bo też się tam pojawiają takie elementy. Więc to będzie dość ciekawa. Sięgamy po, po młodość, bo wydaje się, że teraz by trzeba było trochę tych młodszych artystów zacząć pokazywać i promować. Tym bardziej, że oni w trójkę młodzi, ale już z doświadczeniem wystawienniczym, i z doświadczeniem, bo ich prace też się znajdują w instytucjach kultury. Także to jest młodość, ale już taka młodość z pewnym doświadczeniem.
Mhm. Suma naszych pragnień to jest suma pragnień artystów? Czy ci artyści próbują znaleźć coś bardziej uniwersalnego?
Próbują znaleźć coś bardziej uniwersalnego, chociaż to jest suma też pragnień ich, znaczy to jest ich też postrzeganie tej rzeczywistości, tego świata i, i przekazanie ze swojej strony pewnych sugestii, jak na ten świat można poprzez sztukę spojrzeć.
Mhm. Elektrownia rozpoczyna rok od wystawy artystów młodego pokolenia i można powiedzieć, panie dyrektorze, że cały rok w Mazowieckim Centrum Sztuki Współczesnej upłynie pod znakiem twórczości młodych artystów. Pod koniec marca wernisaż wystawy Grota autorstwa Norberta Delmana, a na koniec, no na koniec pierwszego kwietnia, czyli na sam początek, przygotowywana jest wystawa Wszystko widzę jako sztukę, której kuratorką jest Ewa Solarz. To także artyści młodego pokolenia. Panie dyrektorze, czas na powiew młodości, świeżości, z którą łączy się młodość, czy łączą, łączy się ze świeżością młodość w Mazowieckim Centrum Sztuki Współczesnej Elektrownia?
Tak, to co powiedziałem, no sięgamy trochę po, po tą, to młodsze pokolenie, które no jest wyszukiwane. Nie ukrywam, że już od jakiegoś czasu żeśmy zastanawiali się, czy nie zmienić trochę tory naszego pokazywania i zacząć szukać młodych artystów. To, co powiedziałem przy tej trójce, która będzie teraz pokazywana od dziesiątego lutego, młodych artystów, ale już mających jakiś tam dorobek swój. I owszem, wystawa następna po, po, po tej trójce jest Norbert Delman, rzeźbiarz, performer, artysta też dość ciekawy, który dotyka znowu ciała ludzkiego. Są to dość duże, wyraziste jego rzeźby. Tam bardziej kolorystyka gra, więc to będzie dość, dość specyficzna wystawa. To jest też to młode pokolenie. Wspomnę, że będzie też w międzyczasie wystawa e, Ja, nie, Polki mieszkającej w Japonii, która wróciła teraz do kraju od dwa tysiące szesnastego roku, tworzy w Polsce, Ilia Kamura. E, Też to będzie taka młoda osoba. Wystawa też w elemencie dotykający ciała. Ciała delikatnie, delikatnie pokazująca twarze, kształty, ale nie wskazująca konkretnej osobowości. Sięgamy po tą młodzież, chociaż muszę to powiedzieć, że pojawi się też artysta już doświadczony, w połowie roku, to jest Ryszard Grzyb, znany warszawski artysta, więc też malarstwo kolorowe, ale to będzie takie, mówię, no też nie zapominamy i o nich, ale faktycznie idziemy w stronę młodości. Wspomnę jeszcze, że na koniec roku będzie prezentacja młodego artysty, który wysz-, wy-, wygrał w tym roku, czy zdobył pierwsze miejsce, to na takiej zasadzie trzeba kompas sztuki, Karol Palczak, który jest uznawany przez krytyków czy recenzentów sztuki współczesnej jako młodego polskiego Rembrandta. Dość ciekawe malarstwo, więc to też będzie, będzie sięganie po tą, po tą młodość, pokazanie tego młodego pokolenia.
Mhm. To młode pokolenie ma przyciągnąć też młodego y, widza?
Tak, to w tą stronę, bo po, po, po tych naszych analizach, które prowadzimy już od dłuższego czasu, patrząc, kto przychodzi do nas i kto nas odwiedza, bardziej pojawiały się osoby, powiedzmy lat, nie wiem, czterdzieści, pięćdziesiąt i w górę. Natomiast niezagospodarowany jest właśnie ten, ten przedział taki, nie wiem, no od dwudziestu, dwudziestu pięciu lat do trzydziestu pięciu. Sięgamy po tą młodzież i, i, i będziemy próbowali e, tą młodzież przyciągnąć właśnie e, tego typu e, wystawami i działaniami w ogóle wszystkimi, żeby pokazać im, że, że jakby młodzi artyści pokazują to, co ich interesuje, czyli interesuje też tą, tego widza młodego, żeby mógł spojrzeć się na, na rzeczywistość, na sztukę trochę innymi oczami.
Mhm. Chociaż wydaje się, że rok dwa tysiące dwudziesty drugi był bardzo dobrym rokiem dla elektrowni. Zdecydowany wzrost, znaczny, znaczący wzrost odwiedzających w porównaniu z rokiem dwa tysiące dwudziestym pierwszym, a zatem ten kierunek, który państwo obrali choćby w zeszłym roku, działa.
No tak, działa. Po, po jakby tych dwóch latach pandemii trzeba przyznać, że dwa tysiące dwudziesty drugi rok zamknęliśmy, tak dla przypomnienia, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym było to w granicach tam osiemnastu tysięcy odwiedzających generalnie, natomiast dwa tysiące dwudziesty drugi już mamy około trzydziestu tysięcy, więc to e, znaczący wzrost. I owszem, e, pojawili się widzowie, to, to starsze pokolenie, chociaż się też i młodzież, e, natomiast projekt, który został wprowadzony, a wymyślony przez samorząd województwa mazowieckiego, też przyniósł dość, dość dużą frekwencję. To jest ta kultura za złotówkę. Szkoły przychodzą w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, było Myśmy nie prowadzili aż takiej analizy, ale okazuje się, że w subregionie radomskim nasza instytucja była pierwsza, jeśli chodzi o ilość zwiedzających młodzieży, czy korzystającej z tego programu, bo prawie dziesięć tysięcy, więc to jest jakby ten element znaczący, który widać też po wystawach, po, po działaniach tych naszych, że cieszy się to du- dużą popularnością, tym bardziej, że okazuje się, że e, pojawiły się też szkoły spoza tu tego naszego subregionu radomskiego, a pojawił się subregion Warszawa i okolice, więc no to też o czymś świadczy.
Mhm, i program będzie kontynuowany.
Tak, program jest kontynuowany w tym roku. Są pieniądze zabezpieczone w budżecie samorządu województwa mazowieckiego. Wspomnę, że tamten rok tylko było pięć miesięcy działania programu i było aż takie zainteresowanie. Teraz powiem szczerze, jest też bardzo duże, bo widzę, co, co dziewczyny przyjmują u mnie na telefonach i, i zgłaszania te internetowe, jest tego naprawdę masę. Terminy już praktycznie lutowe są za, zablokowane. Nie ma możliwości. Jest tyle zgłoszeń na wszystkie działania, które prowadzimy, że, że już przekładamy te terminy nawet na marcowe do działania.
Mhm. Pod koniec ubiegłego roku kolekcja Mazowieckiego Centrum Sztuki Współczesnej Elektrownia w Radomiu powiększyła się o piętnaście dzieł. W kolekcji znalazły się między innymi odbitki Ryszarda Waśki czy Andrzeja Dłużniewskiego. Mówią Państwo, że celem tych zakupów było wzmocnienie reprezentacji ważnego nurtu w sztuce drugiej połowy dwudziestego wieku na świecie i w Polsce, czyli neoawangardy. Panie dyrektorze, dlaczego akurat neoawangarda?
No bo tego gdzieś w tych naszych zbiorach było, ale nie było to aż tak mocno reprezentowane, tym bardziej, że Ryszard Waśko miał też u nas wystawę, więc jakby po, po tej wystawie, po rozmowach doszliśmy do wniosku, że ma bardzo ciekawe prace i trzeba będzie, i trzeba będzie je dokupić, więc uzupełniamy pewien element, tym bardziej, że tą kolekcję naszą, czyli te nasze zakupy, czy darowizny, bo to też jakby uzupełniamy to o, o, o tą stronę, urosły już praktycznie do prawie ośmiuset dzieł sztuki. Oprócz tego, co mamy z kolekcji, z tej radomskiej kolekcji sztuki współczesnej, którą z, u nas się znalazła, z Muzeum Sztuki Współczesnej w Radomiu. Więc to Tam ten element jakby możemy powiedzieć, że jest gdzieś już stały konstans, a my musimy dobudowywać, a tu w tym akurat no, brakowało nam i, i będziemy cały czas uzupełniać o, o artystów, których jeśli się znajdą tylko prace dostępne w przestrzeni publicznej, no to będziemy je kupować i uzupełniać to. I dlatego oni między innymi.
Mhm, w sumie jakieś mhm, są plany jakieś mają Państwo już gdzieś tam na horyzoncie?
Są plany, nie chcę na razie zdradzać i zapeszać. Myśmy już złożyli wniosek do Ministerstwa Kultury w tamtym roku, bo do końca listopada było, z tym, że się tam trochę zmieniły zasady. Teraz można tylko złożyć zakupy na siedem dzieł, więc no, no zobaczymy. Ocenią w Ministerstwie Kultury i zobaczymy, czy dostaniemy pieniądze, bo raz już nam wniosek nasz przepadł. Jakby nie, nie ma uzasadnienia, no ale przepadł. Nie, nie dostaliśmy jednego roku dotacji. Dlatego poczekajmy, zobaczymy, co, co w tym roku. Też będą uzupełniane właśnie o, o ten, ten nurt, żeby, żeby dalej budować, budować wokół tego i ściągać artystów najlepszych, których później będziemy mogli prezentować.
Mhm, panie dyrektorze, na koniec powiemy o tym, co w najbliższą niedzielę wydarzy się w elektrowni. Finisaż wystawy Wojciecha Fangora Dzisiaj są moje urodziny. Będzie to już no, ostatnia szansa, by zobaczyć dzieła wyjątkowej w świecie kultury osobowości, która językiem sztuki opowiada o swoich przebogatym życiu. Będzie także panel dyskusyjny oraz warsztaty rodzinne.
Tak, no wszystko co dobre się kończy. Tak samo zbliżamy się nieuchronnie do końca wystawy Wojciecha Fangora Ciekawej. Dość sporo ludzi nawet odwiedziło tą wystawę i młodzież nawet korzystała z, z oprowadzania czy z warsztatów związanych z, właśnie z Wojciechem Fangorem. W te zajęcia, które będą w niedzielę rodzinne, no też jest już praktycznie chyba zamknięta lista z tego co wiem, bo jest takie zaciekawienie i, i tyle osób chce przyjść na te warsztaty, że już, już moje dziewczyny odmawiają, no bo nie ma, no pojemność czy ewentualnie przekazanie tej wiedzy przy większej ilości, no to już graniczy trochę z cudem, żeby wszyscy, no nie są, no to już były, więc one, one jakby cieszą się dość dużą popularnością, aż mówię, no Wojciech Fangor jako nawet sam artysta, a zbudowanie do tego też warsztatu i przygotowanie, to też jest dość ciekawy element, który, który no, daje jakieś satysfakcję każdemu, czy to nam prowadzącemu warsztaty, czy nawet osobom korzystającym z tego.
No nie są to też pierwsze warsztaty, prawda? Czyli cieszą się dużym zainteresowaniem.
No i będzie panel dyskusyjny zamykający. Panel dyskusyjny, gdzie będą nasi pracownicy uczestniczyli. Będzie pan dyrektor do spraw artystycznych Łukasz Rudecki, będzie kurator wystawy Paweł Witkowski i historyk sztuki pan Romuald Bochyński, którzy no, dotkną trochę materii, materii samego Wojciecha Fangora, czyli jego twórczości, jak również no, porozmawiają o, o, o tym, co ciekawe, jaka była twórczość Wojciecha Fangora.
Na, na warsztaty miejsc już nie ma, ale jest na pewno miejsce, aby <laughs> finisaż wystawy, samą wystawę tak.
Nie ma.
oraz uczestniczyć w panelu dyskusyjnym. Na pewno miejsce jest.
Znaczy to panel dyskusyjny tak, bo to jest jakby otwarty element, tam nie ma zapisów, więc spokojnie każdy, kto będzie chciał skorzystać, jest mile widziany, a, a sama wystawa w niedzielę do godziny osiemnastej jest czynna, więc można, można spokojnie jeszcze to zobaczyć. No, w poniedziałek zaczynamy już niestety demontaż i nie ma. Szykujemy się do następnych wystaw.
A zatem ostatnia szansa, drodzy Państwo. Włodzimierz Pujanek, dyrektor Mazowieckiego Centrum Sztuki Współczesnej Elektrownia w Radomiu, był gościem dzisiejszego programu Kontrast. Dziękuję, panie dyrektorze.
Dziękuję bardzo.
Ja również dziękuję Państwu i oczywiście zapraszam na kolejny Kontrast już jutro. Maciej Zieliński, kłaniam się nisko. Do zobaczenia.